Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś chciałem Wam zaprezentować, co udało mi się zdobyć do mojej kolekcji Dreamcasta. I jest to karta pamięci, czyli Virtual Memory Unity. Kartę udało mi się wylicytować na Allegro w cenie stu dwudziestu złotych. Jest to oczywiście nówka sztuka, nieotwierana. Naprawdę świetny zakup. A więc zapraszam do otwarcia pudełka. Karta pamięci zapakowana jest w piękne, stylizowane pudełko z przezroczystym okienkiem na przodzie. Dzięki niemu widzimy, jak prezentuje się karta. Z tyłu zaś znajduje się krótka specyfikacja. Jest to wersja amerykańska, czyli N T S C. Jest to specjalne wydanie karty limitowane w kolorze przezroczystym, zielonym, butelkowym. Naprawdę świetnie to się prezentuje. Karta zabezpieczona jest specjalną plastikową taką obwolutę, chroniącą ją przed uszkodzeniami. I mamy jeszcze oczywiście instrukcję obsługi, krótki opis, jak włożyć baterię, jej główne funkcje. Spoko sprawa, fajnie, że jest. Karta pamięci to tak naprawdę autonomiczna konsola z ciekłokrystalicznym ekranem o rozdzielczości czterdzieści osiem na trzydzieści dwa piksele. Posiada wbudowane sto dwadzieścia osiem kilobajtów pamięci wewnętrznej.
Dwa przyciski funkcyjne, dwa przyciski potwierdzające oraz krzyżak służący do chodzenia po ekraniku i wybierania funkcji. Z tyłu zaś znajduje się głośnik oraz wejście na dwie baterie typu C R dwadzieścia trzydzieści dwa. Z tyłu, z dołu konsoli znajduje się specjalne takie miejsce na zaczep na smycz. Z góry zaś mamy zaślepkę, która służy do ochrony wejścia karty pamięci oraz ją zabezpiecza przed zabrudzeniami. Po włożeniu karty do pada mamy dodatkowe funkcje, które wyświetlają się na ekraniku. Podczas grania na ekraniku, na przykład w Raymana, wyświetlają nam się takie animacje oraz różne informacje, na przykład związane z grą. Ilość żyć, albo na przykład w Sonic Adventure mamy animacje głównych przedstawionych bohaterów. Fajnie to wygląda, naprawdę świetna sprawa. Miły dodatek. Po wyjęciu z pada karta pamięci może zmienić się w przenośną konsolkę. Możemy grać na niej w mini gierki takie jak Sonic Adventure albo Quake. Super sprawa. Sama konsolka może służyć także do przesyłania yy, save'ów między dwoma kartami. Łączymy ją tymi stykami. Super sprawa. Konsolka także ma parę fajnych funkcji, takich jak możemy sprawdzić pojemność karty oraz zapisane save'y. Co tu jeszcze? Możemy sprawdzić Zagrać w te minigierki. Możemy także sprawdzić godzinę. Tutaj mamy taki fajny, krótki taką animację. W tamtych czasach, jak konsola miała swój, naprawdę była to świetna sprawa, taka karta pamięci. Można było zabrać ze sobą, pograć w minigierki, sprawdzić godzinę. Teraz to na pewno nie robi takiego wrażenia jak kiedyś, ale jest konsolka, karta pamięci naprawdę świetna. Tak prezentuje się wersja europejska, a tak wersja amerykańska. Funkcjonalność tej karty pamięci jest dyskusyjna wtedy jak i dziś, dlatego trzeba traktować ją jako ciekawostkę, ale jaką zajebistą. I tak właśnie prezentuje się karta pamięci w całej okazałości. Jest to naprawdę świetne akcesorium do konsoli Dreamcast, wyprzedzające swoje czasy funkcjonalnością oraz zastosowaniem. Naprawdę świetny sprzęt. Polecam każdemu fanowi Dreamcasta zakup, kto jeszcze nie ma. A ja zachęcam do lajkowania, subowania, komentowania. Zostawcie jakiś fajny komentarz po sobie. Dzięki za oglądanie filmu. Miłego dnia życzę. Cześć!